Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak zbudować porządny sejf z Lego. To teraz pokażę Wam części, jakie potrzeba do zawiasu sejfu. Ok. I zaczynamy budowanie. Bierzemy oto taki klocek. Robimy jakby taką piramidę teraz. Taki zamek. Teraz taki klocek. I taki. O. Przewróciło się. Dobra, teraz będziemy śmigło robili. Kołowrotek do sejfu. Ok. Kolejny. Tak trzeba zrobić taki odstęp, bo potem ten sejf nie zadziała, nie? No. Ok, wkładamy i zamykamy. Dobrze. Teraz na górze robimy o, na środku, tu, ten tu. Można się teraz przyjrzeć, jak wygląda, jak wyglądają zawiasy. Dobra, odkładamy je na bok. Kolejne części, które są potrzebne do zbudowania tego sejfu. Ok.
Zabieramy oto taką podkładkę. Ja zrobiłem sobie ją sam. Tutaj możecie się przyjrzeć. I z drugiej strony jest inaczej. O. Chciałam się pokazywać, jak to zbudować. Mam podkładkę, bo dużo czasu by mi to zabrało. Dobra. Teraz musimy dookoła przyczepiać te klocki. Ok. Mamy oto takie ścianki. Teraz trzeba przyczepić takie klocki. Hmm. Dobra. A teraz zabieramy oto tą ściankę i przyczepiamy ją tu. I teraz będziemy budowali od środka. Jeszcze Wam pokażę, co trzeba zrobić. Tutaj jeszcze trzeba zrobić takie. To możemy odłożyć jeszcze na bok. O, tak. Cyk. I cyk. Takie coś zbudujcie. O. Dobra, teraz zabieramy znów nasz sejf i przyczepiamy to, jak się, o, może zobaczycie, tutaj. O, przyczepiam. Dobrze. Teraz otworzymy na chwilę nasz sejf.
O nie, tutaj coś źle zrobiłem. Mała pomyłka. Tak, musimy to przesunąć. No, każdy ma pomyłki czasem, nie? No. To ja to naprawię. To o jedno trzeba dalej zrobić. Dobrze. Teraz zabieramy ta takie i łączymy i robimy taki jak piask z tego. I teraz to przyczepiamy tutaj. Pyk. Teraz zabieramy taki klocek i przyczepiamy go tutaj. Mm. A teraz od góry wam pokażę tutaj, albo nie, najpierw zbudujmy to. Takie przyczepiajcie. Dobra. Teraz od góry. Oj, ręka zasłania. Przyczepiamy to tu. No nie. Tutaj. Ok. Teraz przyczepiamy zawiasy. Mm. Teraz zabieram, jeszcze otworzymy na chwilę sejfik. Muszę go teraz o, otworzyć tu. I tutaj musimy jeszcze dodać taki klocek tu. O.
Tu jeszcze taki klocek. Tam. O nie, jakaś pomyłka zrobiłem. O właśnie, przyczepia, odczepiamy to tu i to tu. Kolejny błąd. Bo to ciężki mechanizm jest, nie? To każdy się może pomylić. Znów przyczepiamy drzwiczki. Przepraszam, że tyle pomyłek, no ale ciężki jest ten mechanizm. Mamy drzwiczki. I ten z tyłu, co przyczepiłem tam, przyczepiamy o, tutaj. Nie, dobrze przyczepiłem? Tutaj, o. Tam. Okej. Teraz. I znów kolejny błąd zrobiłem, bo trzeba to w drugą stronę zrobić. A to tu. Dobrze, teraz zrobiłem wszystko dobrze. Przyjrzyjcie, przyjrzyjcie się, bo tyle błędów zrobiłem, że mogliście coś źle zrobić. Od góry. Z środka tu. Proszę. Drzwiczki się odczepiły. Dobra, zamykamy. Teraz od góry musimy przyczepić dach. Taki oto klocek, bo nie widzieliście. Przyczepiamy go tu na górze. O! Musicie mocno przycisnąć, żeby to wszędzie się to powszczepiało. Tu, tu, okej. Teraz takie... O, nie widzicie. Teraz takie dwa. Tam z tyłu. Okej. I oto prezentuje się nasz sejf, który teraz nie możemy otworzyć. Więc musimy tak pokręcić, żeby to się... O, teraz akurat było otwarte. Musimy to tak... O, teraz nie mogę, nie mogę otworzyć. Zablokowane jest. No, ale kręcę, kręcę. I otwiera się. Polecam, bardzo fajny jest. No.
No to do następnego odcinka. Pa!